Organizatorem uroczystości złożenia przysięgi wojskowej w Teatrze Miejskim była jednostka wojskowa w Sieradzu. Od trzydziestego września żołnierze uczestniczyli w krótkotrwałych ćwiczeniach rezerwy. Szkolenie rezerwy zakończyło się praktycznymi zajęciami również na przykoszarowym placu ćwiczeń w Sokołowie. Przysięgę na sztandar złożyli plutonowy rezerwy Staniecki Zbigniew, starszy kapral rezerwy Ryszard Wieczorek, starszy kapral rezerwy Dariusz Hałas oraz starszy kapral rezerwy Paweł Werner. No to bardzo ważny dzień dzisiaj, bardzo ważne wydarzenie dla, dla Pana i dla wszystkich tutaj przybyłych. Jakie emocje towarzyszą dzisiaj?
No dość duże, dlatego że jakby historia za, zatoczyła koło. Składając przysięgę w osiemdziesiątym trzecim roku też składałem na, na sztandar. Bardzo miło y, przypomnieć sobie y, wojsko na, na zasadzie tego, że przy tym pędzącym świecie wojsko jest takie poukładane. Człowiek raczej, kiedyś Okudżawa powiedział, gdy każą idę, to idę, kiedy każą siedzieć, to siedzę. Przez te dziesięć dni jakbym nabrał oddechu, może i perspektywy do, do spojrzenia na, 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 na to, co mnie otacza.
Mieliśmy okazję porozmawiać z rodziną pana Pawła Wernera. Pani, jak mija ten czas, ta rozłąka bez męża, jak minęła?
No, dosyć długo ciągnie się to ciągnie. Staraliśmy się trochę przygotować wcześniej, ale no, nie da się wszystkich rzeczy przewidzieć. Także jakieś małe niespodzianki, ale wszyscy nam kibicują, ponieważ mieszkamy na wsi, więc tak, no, <laughs> wszyscy się starają, doglądają jakby takiego naszego gospodarstwa, ponieważ prowadzimy z mężem sklep, więc klienci moi też są wyrozumiali, także no jakoś leci, jeszcze mamy kilka dni.
O wspomnieniach w czasie służby wojskowej opowiedział nam pan Jacek Małek.
Początki, no wiadomo, że, że nikomu nie jest lekko, bo oderwany z zupełnego, zupełnie innego życia, no to człowiek się gubi, prawda? No, kwestia przyzwyczajenia, no już po miesiącu, po dwóch, po trzech. W sumie no, zasadniczą służbę wspominam raczej dobrze, raczej dobrze. Nie miałem jakichś tam y, przykrych przypadków, czy tam znęcania się, tak jak kiedyś to mówiono. No, w każdym bądź razie ja osobiście służbę wspominam dobrze.
Podczas uroczystości odbył się również koncert Orkiestry Reprezentacyjnej Wojska Polskiego imienia generała Józefa Wybickiego.
Popatrz, kobierzec igieł utkał las. Dzisiaj do ślubu będziesz po nim szła, kiedy ty, ty, ty idziesz, idziesz ze mną, kwitną wszystkie kwiaty ziemi. O, o, o.